Sezon dwa tysiące dwudziesty piąty dwa tysiące dwudziesty szósty rozkręcił się w najlepsze. Blask niektórych gwiazd zaczyna blaknąć, ale przecież świat piłki nożnej nie uznaje pustki. Jedne gwiazdy odchodzą, wiadomo, to jest oczywiste, a inne, nowe wchodzą na ich miejsce. W tym sezonie już nam się pojawiło kilka nowych, zaskakujących nazwisk, które przecież jeszcze przed chwilą nie były tak znane. I to właśnie o nich jest dzisiejszy film. No to na początek, moi drodzy widzowie, przenieśmy się może na angielskie boiska, na których od początku tego sezonu świetnie radzi sobie Nick Woltemade. Latem wysoki niemiecki napastnik został kupiony z V F B Stuttgart przez Newcastle. Kasa spora, bo mowa o aż siedemdziesięciu pięciu milionach euro. Ale dzisiaj, a mamy już koniec października, za chwilę listopad, chyba nikt nie wypomina srokom tej kwoty. Niemiec w sześciu meczach Premier League zapakował cztery gole, do tego jak na razie dorzucił też jedno trafienie w Lidze Mistrzów. Łącznie niemiecki wieżowiec w dziesięciu występach upolował pięć trafień. Woltemade wystrzelił na boiskach Bundesligi w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym dwa tysiące dwudziestym piątym. Wtedy to w barwach wspominanego Stuttgartu w dwudziestu ośmiu meczach zdobył dwanaście goli. Do tego fenomenalna forma strzelecka w niemieckiej młodzieżówce. W końcu mówimy o królu strzelców Euro U dwadzieścia jeden. Wiadomo było, że on długo w tym Stuttgarcie to sobie nie pogra. W jego stronę mocno spoglądali chociażby działacze Bayernu. Zresztą sam Manuel Neuer powiedział o nim: to bardzo dobry zawodnik, to Wolte Messi. Jest kimś, kto potrafi zrobić wiele z piłką przy nodze. W swojej grze potrafi być nieprzewidywalny. Prawda, że niezła laurka od doświadczonego bramkarza? No i teraz o tej nieprzewidywalności niemieckiego snajpera przekonują się defensywy rywali z Premier League. dwudziestotrzylatek już dołączył do zacnego grona, ponieważ strzelał gola w każdym ze swoich pierwszych trzech domowych meczów w Premier League. Wcześniej dokonali tego tylko Les Ferdinand oraz Alan Shearer. Czy Niemiec zapisze się jeszcze w jakiś sposób w angielskiej lidze? Przekonamy się w następnych miesiącach albo i latach. Gdy przed meczem z Barceloną w Lidze Mistrzów Woltemade został zapytany o swojego idola z dzieciństwa, odparł pewnie Lewandowski. Za to stawiam kolejny mały plusik przy nazwisku niemieckiego napastnika. Obecna sytuacja West Hamu nie należy do najlepszych, delikatnie mówiąc. Młoty zajmują przedostatnie miejsce w tabeli ligowej, a ich obecny dorobek na boiskach Premier League to tylko jedno zwycięstwo, jeden remis i aż siedem porażek. Jest jednak w klubie Łukasza Fabiańskiego ktoś, o kim zrobiło się bardzo głośno i ktoś, kto zbiera naprawdę dobre recenzje. El Hadji Malick Diouf przyleciał do Londynu z Pragi, a dokładnie to ze Slavii. Dwudziestoletni reprezentant Senegalu kosztował dwadzieścia dwa miliony euro i na razie, pomimo tych wyników osiąganych przez zespół, wygląda on na naprawdę udaną inwestycję. Lewy obrońca jest obecnie najlepszym asystentem w West Hamie. Dogrywał do kolegów w meczach z Chelsea, Nottingham i Crystal Palace. Jego rajdy lewą stroną potrafią siać spustoszenie w szeregach defensywnych rywali. Ten przeskok z ligi czeskiej do angielskiej nie okazał się dla niego czymś nie do przejścia. Zresztą on głośno mówił o piłkarzu, który go inspiruje. Sadio Mane powiedział do mnie: znam twoje umiejętności, ale nie znam twojej mentalności. Jeśli będziesz silny psychicznie, to będziesz naprawdę dobrym piłkarzem. Sadio jest moim wzorem do naśladowania, ponieważ pomógł wielu rodzinom w Senegalu, tam wszyscy go kochają. Muszę przede wszystkim pracować nad tym, żeby pokazać się nie jako zły człowiek, ale żeby dawać dobry przykład. Świat jest teraz trudny, ale jestem normalnym człowiekiem i nie wiem, czy ludzie chcą być tacy jak ja. Jestem młody i nie mogę powiedzieć, że jestem wzorem do naśladowania, ale może w przyszłości będę jak Sadio Mane. Kiedyś będziecie musieli mnie o to zapytać. Uwielbiam piłkę nożną, mam pasję i zawsze myślałem, że sobie dam radę, więc dzisiaj jestem dumny z tego, co mam. Prawda, że skromny z niego gość? Kto wie, może kiedyś przyjdzie mu zagrać w klubie, w którym swego czasu grał i rządził Sadio Mane, czyli w Liverpoolu, a może w jakiejś innej, dużej angielskiej marce. No to jeżeli już jesteśmy przy zaskakujących nazwiskach w Premier League, to nie można nie wspomnieć o niesamowitym Beniaminku Sunderlandzie. W bramce Czarnych Kotów stoi facet, który zbiera świetne recenzje za swoje występy. To dwudziestodwuletni Holender Robin Roef, który latem trafił do Anglii z byłego klubu Andrzeja Niedzielana N E C Nijmegen i to za zaledwie dziesięć i pół miliona euro. Mówiło się o Marcinie Bułce, ale ostatecznie padło na Holendra i w Sunderlandzie chyba nikt z tego powodu nie płacze. W dziewięciu meczach Premier League dwudziestodwulatek puścił siedem goli i zachował aż cztery czyste konta. Czy z nim w bramce Czarne Koty odniosą jakiś sukces w obecnym sezonie Premier League? We will see what time will tell, jak to ktoś kiedyś mądry powiedział, zresztą też bramkarz. No to teraz robimy szybki przeskok z Anglii do Włoch. W tym sezonie Serie A objawił się Argentyńczyk, o którym mówi się w samych superlatywach. To Nico Paz, dwudziestojednoletni ofensywny pomocnik, to były piłkarz Realu Madryt, który latem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wylądował w Como Cesca Fabregasa. Włoski klub zapłacił za niego zaledwie sześć milionów euro. W swoim pierwszym sezonie na włoskich boiskach Paz pokazał, że ma duży potencjał. W trzydziestu pięciu meczach strzelił sześć goli i zaliczył dziewięć asyst, ale to w tym sezonie pokazuje pełnię swojego talentu. Już po zaledwie ośmiu kolejkach ma na swoim koncie cztery bramki i cztery asysty, czyli jest na jak najlepszej drodze, żeby ten swój dorobek z poprzedniego sezonu przebić. I to sporo przebić. Tamten sezon był dobry, wiele się nauczyłem, w wielu elementach gry bardzo się poprawiłem, to dało mi mnóstwo pewności siebie. W tym roku staram się to kontynuować, dawać siebie jeszcze więcej niż w zeszłym roku. Nigdy nie mówię o dokładnych liczbach, staram się poprawiać każdego dnia, zwracam uwagę na drobiazgi i detale, ponieważ to ma znaczenie i wpływa na więcej goli, więcej asyst, właśnie takie drobiazgi i to je staram się poprawiać. Tak mówi o tych swoich dokonaniach młody piłkarz. Nachwalić się go nie może oczywiście trener Cesc Fabregas. W wieku szesnastu lat Arsene Wenger wierzył we mnie tak jak ja wierzę w Nico Paza, który jest mistrzem.
Jestem bardzo pewny jego przyszłości, ponieważ potrafię rozpoznać, kiedy zawodnik ma nastawienie, by stać się tym najlepszym. Jeśli będzie dalej tak postępował, może dojść dokąd zechce. Zresztą Fabregas już porównuje go do, no tak, Leo Messiego. To jest dla Nico na pewno coś pozytywnego, to znaczy teraz częściej będzie się zdarzać to, że rywale nie będą chcieli, żeby dotykał piłki. Mówiłem to na początku sezonu, jemu też to mówiłem. Takie zachowanie rywali znaczy, że patrzą na ciebie inaczej, chcą z tobą rywalizować w inny sposób. Jak widać, na razie Paz świetnie sobie radzi z tym nowym nastawieniem rywali na boiskach Serie A względem jego osoby. A nadchodzący dwa tysiące dwudziesty szósty rok może być dla młodego ofensywnego pomocnika wyjątkowo pracowity i przełomowy w jego karierze. W końcu to rok mundialu i zawodnik Como może być jednym z tych, na których barkach spocznie odpowiedzialność za sukces reprezentacji Argentyny, a do tego już mówi się o tym, że latem dwa tysiące dwudziestego szóstego roku perełka z Como wróci do Madrytu i będzie też odpowiadać za sukcesy królewskich Xabiego Alonso. A skoro już jesteśmy przy Argentyńczykach, to ten sezon przyniósł nam jeszcze jedno nazwisko z kraju Leo Messiego, o którym zrobiło się ostatnio bardzo głośno. To Joaquin Panichelli, dwudziestotrzyletni napastnik Strasburga, który w ostatniej kolejce Ligi Konferencji zapakował Jagiellonii Białystok efektownego gola. Zresztą on w tym sezonie ma już osiem trafień w dziewięciu kolejkach Ligę i jest liderem klasyfikacji strzelców. Skąd Strasburg wytrzasnął tego piłkarza? Już wam mówię. Z hiszpańskiego Alaves. Francuzi zapłacili za niego latem szesnaście i pół miliona euro. Co ciekawe, Argentyńczyk na boiskach La Liga zaliczył zaledwie kilka epizodów, a swoje strzeleckie umiejętności prezentował na wypożyczeniu w drugoligowym Mirandes. Tam w czterdziestu czterech meczach strzelił aż dwadzieścia jeden goli. No i w Strasburgu pomyśleli, że to może być właśnie to. No i wypaliło. I to jak? W zremisowanym trzy do trzech meczu z P S G zapakował dwie bramki. Po tym spotkaniu trener Strasburga Liam Rosenior powiedział, to był jeden z najlepszych strzałów głową, jakie widziałem na żywo. Jego występ na pozycji środkowego napastnika w dzisiejszym meczu był jednym z najlepszych, jakie widziałem na żywo. Jego gole, sposób, w jaki potrafił je zdobyć, to było coś niesamowitego. Do tego fantastycznie prowadził całą drużynę. Nie dziwi mnie to, bo on każdego dnia na treningach maksymalizuje swoje możliwości. Pracuje tak ciężko, że praca z nim to czysta przyjemność. Ma niesamowitą mentalność. Jego tata grał w piłkę nożną i dobrze wie, czego potrzeba, żeby wygrywać. On wniósł do tej naszej grupy prawdziwą mentalność zwycięzcy. Nic więc dziwnego, że młodym Argentyńczykiem od razu zaczęły się interesować dużo większe marki niż Strasburg. Jedną z nich jest Milan. Tylko czy Rossonerich będzie stać na napastnika, którego kontrakt z francuską ekipą obowiązuje aż do końca czerwca dwa tysiące trzydziestego roku? Jeżeli dwudziestotrzylatek utrzyma tą swoją formę strzelecką, a być może za chwilę dostanie powołanie do reprezentacji Argentyny, to ta jego cena poszybuje bardzo mocno do góry. I wtedy będzie trzeba za niego wyłożyć grube pieniądze. Wiecie, o czym mówię. O milionach, milionach, milionach euro.